Dane są punkty M o współrzędnych minus 2 i 1 i N o współrzędnych minus 1 i 3. Punkt K jest środkiem odcinka MN. Obrazem punktu K w symetrii względem początku układu współrzędnych jest punkt. I cztery wersje. Zadanie jest dwuetapowe, a mianowicie najpierw, mając te dwa punkty, musimy znaleźć środek tego odcinka i będzie to punkt K jako środek odcinka MN. I dopiero później ten punkt K, który nam wyjdzie, przekształcimy w symetrii środkowej względem początku układu współrzędnych, uzyskując którąś z tych wersji. Zaczynamy od określenia punktu K. Współrzędne środka, czyli K, jak się liczy? Dodaje się odpowiednie współrzędne i dzieli się przez 2. No krótko mówiąc, średnia arytmetyczna z odpowiednich współrzędnych. Pierwsza będzie minus 2, to jest ta liczba, dodać ta liczba i przez 2. Druga współrzędna, ta sama zasada, ale dla tych dwóch liczb, czyli 1 dodać 3 i przez 2. Minus 2 dodać minus 1 to będzie minus 3 i przez 2, czyli minus 3 drugie. I nawet nie zamieniam na liczbę mieszaną. Dlaczego? Ponieważ te wszystkie liczby 3 drugie zapisane są właśnie w ułamku niewłaściwym, więc niech tak zostanie. Natomiast druga współrzędna, 1 plus 3 to jest 4 i przez 2 to jest 2. To jest dopiero środek odcinka MN. I teraz ten punkt przekształcamy przez punkt 0, 0. I taka teoria, jeżeli punkt P miał współrzędne x i y i przekształcamy go w symetrii środkowej przez punkt 0, 0, to uzyskujemy punkt P' taki, że te współrzędne zmieniają swoje znaki na przeciwne, czyli będzie minus x i minus y.
Będzie liczba dodatnia, to tu będzie ujemna. Jak tu będzie ujemna, to tu będzie dodatnia. I to samo z y. To jest teoria. A zatem, bazując na tej teorii, jeżeli jest punkt K i przekształcamy przez punkt 0, 0, to jego obrazem będzie, no zmieniam tu znak na przeciwny, to będzie 3 drugie. Tu zmieniam znak na przeciwny, będzie minus 2. I pytanie tylko takie, czy jest taka odpowiedź? 3 drugie mamy, ale to jest dwójka. 3 drugie minus 2. O, to co uzyskaliśmy jest dokładnie odpowiedzią D. To jest prawidłowa odpowiedź do tego zadania.